Elo widzowie, e, dzisiaj sporo filmików, bardzo dwa filmiki w jeden dzień. No, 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 lecimy z tymi filmami. No i tak, to jest mój plecak, nie zwracajcie uwagi, a mieliśmy, tak jak mówiłem, obejrzeć sobie pierwszy odcinek Le... <laughs> już Lego Dreams, więc co? Nie przedłużam i zaczynajmy. Co to robi Klaudiusz?
To koniec, stary.
Jeśli się nie mylę, to tym gościem był Klaudius. I co tu robi Klaudius? To jest y, pierwszy sezon, odcinek pierwszy sezonu trzeciego. Nie wiem, co się odwala.
Twoje sny są zniszczone i już nie zdołasz pozbierać ich do kupy.
Zniszczone? <laughs> Naprawdę wydaje wam się, że zdołaliście mnie pokonać? Nikt nie może ze mną wygrać. Jestem królem stworów. A moja korona kontroli zmusza do posłuszeństwa nie tylko zwierzęta.
Uuu.
Ludzie? Przejął kontrolę nad Kuperozaurem Rexem!
No dobra. Ten odcinek, no, mocno się zapowiada. Ten cały sezon. Tylko ja nie lubię flashbacków, bo flashbacki są takie denerwujące. No ale dobra.
Co to tu tak? Ziblo?
Ponczu?
Jak mówiłem, nikt nie zdoła mnie pokonać! Jestem królem stworów! Dumnym władcą! E? Deszczu?
Tak, to Klaudius.
To tylko sen. Znowu ten głupi sen, który wciąż wraca, odkąd agenci zabrali mnie ze świata snów. Muszę to jakoś wszystko naprawić. Ech, jak tę starą rurę. E, dobra, spokojnie. E, wystarczy. E, nie, nie, o, niedobrze. Nie, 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 nie. Jestem bachurą.
Internetowy kurs hydrauliki.
Proszę. Nasza apka jest już gotowa.
A, jeściapka, która zawsze dobierze idealną
Szczęściapka, a nie i jeść, jeść, jeściapka, czy jak on tam powiedział?
przystawkę. Genialne!
Wiesz co, Niro? Nie wiem, czy nie powinniśmy użyć tej nowej technologii do czegoś, jakby to rzec, ważniejszego niż dobieranie idealnych przystawek do obiadu.
To, to nasz dar dla ludzkości. Idealna przystawka prowadzi do idealnego dania, zaś idealne danie do idealnego życia.
<laughs> Tak, masz rację. Co sobie myślałam?
Tylko ponieważ to bardzo zaawansowany algorytm,
Jak coś, to teraz jest połowa tego filmu, czyli dziesięć minut. Kurde.
najpierw trzeba przeprowadzić na kimś testy.
Przyda nam się ktoś niezbyt mm, bystry.
Człowiek, którego łatwo będzie urobić. Ktoś, kto podpisze formularz zgody.
Ktoś, kto podpisze formularz zgody.
O, o, o. Naprawione! Te rury to mają ze sto lat. Uff. O, wow! A w sumie to co to jest, to coś?
Przeskanujemy twoje fale mózgowe w poszukiwaniu najgłębszych pragnień, żeby zarekomendować ci przystawkę.
To dobrze, bo już zgłodniałem. <laughs>
Gotowy?
Gotowy.
Nie. No dobra. I to nie koniec tego odcinka, ale chcę, chcę wypowiedzieć. Lego Dreams to nie jest moja specjalność. Wolę bardziej Ninjago. A czemu nadszedł coś takiego? Bo sezon trzeci, bardzo te pięć odcinków, które już wyszło, bardzo zapowiada się dobrze, a ja chcę po prostu nagrać, jak oceniam ten filmik.
To mnie! To mnie! Ła! Łaskocze!
Co się dzieje?
Nie tak to miało działać!
Te odczyty. Pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. Niro, wyłącz to!
A, a, Don, tego nie da się wyłączyć!
Kryj się!
No i co? Myślałeś, że mi się wymkniesz? Pokonałem króla koszmarów i nigdy wiedźmę. Żaden przeciwnik nie ma szans z najlepszym, najkozaczniejszym tworzyśniącym.
Mm, Mateo.
Nawet ty!
Mateo! Nawet miotła? No, no. Okej.
Zmiataj stąd, niecna kupo śmieci!
A. Z...
Yeah. Odkąd uratowałem świat snów,
Z sprzątaczka. Nie, z miotełka.
czuję, że całkiem brakuje mi inspiracji. Dobra, dobra. My go uratowaliśmy. Nasz zespół. Wspólnie.
Juhu!
Czołem, pani C.
Ola, Mateo, wiem, że bardzo się ostatnio, jakby to rzec, dołujesz. Twoi przyjaciele powyjeżdżali na wakacje, ale być może wypłata poprawi ci nastrój.
Uuu.
Tak! Dzięki, pani C.
Zasłużyłeś, mijo. Lecz moja abuelita zawsze powtarzała, nie zużyj całego sosu przy enchiladas, jeśli masz jeszcze zrobić tacos.
Tak, jasne. Jeszcze raz dziękuję. A teraz
Wiecie, co mi się to podoba? Że oni chodzą do tej szkoły i ten sen to jest w Dreamsach najlepsze. Lego Dreams. Mm, nazwa nie wskazuje w ogóle na nic, ale to jest naprawdę bardzo dobre i no rozumiem, czemu y, na przykład Netflix bardziej lubi, nie wiem co spokojnie, bardziej lubi y, Dreamsy niż Ninjago. No ale okej.
jazda! Zdążymy do sklepu przed zamknięciem! Wiem, Ziblob, to były dziwne wakacje, ale coś czuję, że teraz będzie lepiej.
Okay. O!
Easy, easy! Kupiłem tę grę! To było ostatnie pudełko w sklepie. Pognałem do kasy, pieniądze na stół i BUM! Zarwiemy nockę i przy jednym posiedzeniu przejdziemy i...
Sorry, brachu, totalnie padam dziś z nóg. Muszę się położyć.
Nie chcesz zagrać?
Z przyjemnością, kiedy indziej. <laughs> To ja uciekam. Spać.
My możemy zagrać. A? Pewnie nie wiesz, ale kiedyś byłem mistrzem Ponga.
Nie trzeba, tato. <sighs> I tak czeka mnie dziś praca.
Praca? Właśnie wróciłeś z pracy.
Tak, chodzi mi o sen. Czeka mnie dużo snu. Dobranoc.
O, dobranoc. Wychowałeś niesamowite dzieciska.
Praca i sen, że... No. Szkoda, że rodzice na przykład nie są w to, że oni się tak domyśl- domyślają. Może w którymś tam sezonie Dreamsów to może wycieknie, że oni mają taki świat snów. Może.
Ja to w ich wieku chciałabym tylko do rana siedzieć przed telewizorem.
No a co chciałabyś robić w tym wieku? Hmm?
To samo.
Tak, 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 jasne. <laughs> Ja też.
Tia, czas na drugą pracę. Hurra!
Pióro mocne.
No dobra widzowie, to jest sześć pięćdziesiąt trzy minut. No i ja sobie za chwilę na kartce zapiszę i w następnym filmie to yy, dokończymy film tak do piętnastu, coś takiego. Więc widzimy się jutro albo jeszcze dziś na środzie. Narra!